Nie widzą. Tutaj gadasz z nimi. Oni ci nie widzą. Chcesz z nimi pogadać normalnie oczy w oczy?
Otwieraj drzwi i dawaj młodego.
Ty to kurwa nie będziesz mówił, co ja mam robić. Kto ci na to pozwolił? Kto ci kurwa na to pozwolił?
Dawaj młodego.
Zamknij kurwa pysk,
Dawaj, niech wyjdzie z nami tu pogadać.
bo cię kurwa odholuję.
Dobrze, no nie obiecuj, tylko dawaj młodego.
Idziesz do nich?
Dawaj go tu pogadamy.
To powiesz, że
Dawaj go tu, bo matka przyszła i nie rób scen.
chodź kurwa, chodź. Zrobimy tak. Nie, zrobimy tak. No, dobra. No mów. No mów. Wy zawijacie się stąd, a ja wracam sam.
Dawaj, młody, chodź tu.
Młody, jak chcesz, to ty se będziesz mógł w domu mówić, co ty zrobisz, a jak chcesz jeszcze bez problemu wyjść i nie mieć problemów, to lepiej proponuję ci wyjść. Póty jest jeszcze twoja matka tu na miejscu.
Dobra, trzeba chwilę powtórzyć, bo mi kurwa to nie działa tak cały czas. Ja muszę wszystko nagrywać i kurwa czasami muszę robić tak zwane cięcie, można się napić herbaty i w ogóle także a pierdolę, co za debil tam kurwa kopie?
Dawaj młodego.
Debil tam kopie. Wy jesteście jacyś pojebani.
Dawaj młodego.
Gdzie, no, a młody kurwa poszedł siku i co? Ale młody poszedł siku zrobić.